Bad to the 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 bone, if you know, you know. Get stupid with the flow, if you know, you know. L O N D O N, if you know, you know. Come through if you wanna roll, if you know, you know. Bad to the bone, if you know, you know. Get stupid with the flow, if you know, you know. L O N D O N, if you know, you know. Come through if you wanna roll, if you know, you know. They wanna stop and take a little photo. Style when the bars make them go loco. Maybe we can get down, maybe we don't know.
Dalej ciężko mi uwierzyć, że w ogóle mogę mieć ten aparat na testach. Przed Wami Hasselblad X dwa D dwa. I tutaj od razu z góry muszę podziękować sklepowi sześć na siedem za możliwość udostępnienia mi tego aparatu, chociażby na tych parę chwil, żeby móc go potestować. Przejdźmy do rzeczy. Przede wszystkim z tym aparatem jest taki problem, że realnie go po prostu nie ma. Wyszło, można powiedzieć, tam niewiele jednostek i wyprzedały się tak strasznie szybko, że praktycznie ani w Stanach, ani w Europie w tym momencie nie jest dostępny. Uzupełniają oczywiście magazyny, ale w tym momencie nie da się go praktycznie nigdzie kupić, co jest, y, rzeczą wyjątkową w dzisiejszych czasach, gdzie produkcja sprzętu jest na takim poziomie, że po prostu robi się tam miliony sztuk rzeczy dziennie, a tutaj akurat mamy problem z dostępnością tego aparatu, przynajmniej na ten moment, bo jednak, no wiadomo, będzie dostępny niebawem, bardziej lub mniej niebawem, może za kilka miesięcy, już tak normalnie w ofercie, ale w tym momencie jest to, można powiedzieć, biały kruk. <laughs> No i tak, co się w ogóle zmieniło w tym aparacie? Poprzedni model X dwa D, bez tej dwójki na końcu, był, można powiedzieć, niemalże identyczny. Zmieniło się tutaj, tak designersko bym powiedział, nie jakoś super dużo, ale tak naprawdę po co zmieniać coś, co jest tak bliskie ideałowi, <laughs> przynajmniej moim zdaniem. Jeśli chodzi o X dwa D, tej pierwszej generacji, z którym miałem okazję przez chwilę popracować, był to, moim zdaniem przynajmniej, najlepszy aparat fotograficzny, jaki w ogóle trzymałem w rękach kiedykolwiek. I tutaj, jeśli chodzi o taki feeling, takie po prostu podstawowe odczucie, kiedy się bierze ten aparat do ręki, jest to niemalże to samo. Są jakieś takie kosmetyczne historie, o których zaraz opowiem, ale przede wszystkim najwięcej się dzieje w środku, najwięcej się dzieje w jakichś takich właśnie drobnych rzeczach, które tworzą ten aparat już zupełnie kompletnym. I teraz może tak pokrótce kilka słów o tym, co się dzieje w ogóle w tym aparacie. <laughs> Aparat został zaprezentowany dwudziestego szóstego sierpnia tego roku, także dosłownie chwilkę temu. Jest to bezlusterkowy, średnioformatowy aparat o matrycy stu megapikselowej B S I C M O S czterdzieści trzy i osiem na trzydzieści dwa i dziewięć milimetra. Jeśli chodzi o tą matrycę, to tak naprawdę jakościowo nie ma praktycznie żadnej różnicy w stosunku do poprzedniego modelu, ale tak naprawdę podejrzewam, że też nie ma jakościowo różnicy w stosunku do wszystkich innych matryc stu megapikselowych, które występują w tym momencie na rynku. I mówię tutaj o zagęszczeniu piksela, mówię tutaj o takich po prostu podstawowych cechach, no bo jeśli mówimy o Color Science, no to już jest zupełnie inna historia, bo każda firma ma, można powiedzieć, jakby swoją grupę kolorów, którą operuje swoje oprogramowanie, które po prostu pracuje nad kolorem. Hasselblad akurat jest znany z tego, że Na przykład w porównaniu do Fujifilma, gdzie Fujifilm bardzo, można powiedzieć, lubi stosować wszelkiego rodzaju filtry, stosować wszelkiego rodzaju możliwości modyfikacji, Hasselblad jest bardzo prostolinijny. Przede wszystkim działa w nim to, że odwzorowanie kolorów jest w nim po prostu niesamowite. Jest tak realistyczne oddanie wszystkich kolorów, które widzimy oczami na samym zdjęciu, że po prostu nie ma innej firmy, która robi to właśnie w ten sposób. Stąd też cena. <laughs> Lećmy dalej. I S O od pięćdziesięciu do dwudziestu pięciu tysięcy sześciuset, pięcioosiowa stabilizacja I B I S i co ważne, do dziesięciu E V stabilizacji. Czyli już mamy po prostu tak nienormalną stabilizację tutaj, że możemy zrobić zdjęcie na dwóch sekundach, na trzech sekundach, jeśli mocno stabilnie trzymamy aparat i nieruchome obiekty nie będą poruszone w zdjęciu. To już jest po prostu wykraczające poza <laughs> w ogóle wszelkie granice tego, z czym ja się spotkałem w fotografii do tej pory przynajmniej. Jeśli chodzi o autofokus, jest autofokus P D A F tak zwany, to co było we wcześniejszym modelu, ale co też jest bardzo, bardzo istotne, to jest pierwszy aparat, tak mi się wydaje, że w ogóle pierwszy aparat na rynku, który w ogóle występuje, który używa LiDARa do ostrzenia. Tak może pokrótce o co chodzi w ogóle z LiDARem. LiDAR jest wykorzystywany na przykład w technologii dronów D J I, no i też wszelkiego rodzaju takich, można powiedzieć, e, skanerów trzy D, po to, żeby określić odległość między aparatem, czy też obiektem, który po prostu odbiera informację, a obiektem, który rejestrujemy. Polega to na tym, że mamy tutaj w tym miejscu taką, można powiedzieć, plamkę, takie okienko, e, które jest swego rodzaju miotaczem promieni podczerwonych. Promienie podczerwone wylatują z tego, lecą w stronę obiektu, odbijają się od obiektu i wracają z powrotem do aparatu. I w tym schemacie jest obliczany czas przebycia drogi między aparatem a obiektem i obiektem a aparatem. Dzięki temu jesteśmy w stanie w naprawdę niesamowicie szybki sposób złapać sobie autofokus. Jest to wykorzystywane popularnie już teraz w kilku modelach dronów, nie po to, żeby ostrzyć, tylko po to, żeby na przykład nie zderzyć się przy bardzo złych warunkach oświetleniowych, na przykład ze ścianą czy z drzewem. Drony po prostu cały czas tym LiDARem czytają przestrzeń wokół siebie, czy też no, w tym momencie głównie przed sobą, bo jednak jeszcze nie ma systemów takich omnidirectional, e, LiDARowych, żeby nie zderzyć się z żadnym obiektem. Tutaj zostało to zaimplementowane w taki sposób, że LiDAR pomaga w ostrzeniu. Jeśli chodzi o ostrzenie, w poprzedniku, czyli w Hasselbladzie X dwa D, no nie było tak kolorowo. Ja osobiście nie czułem, żeby to był jakiś taki super duży problem, jednak wydaje mi się, że całkiem nawet okej sobie radził. Nie było to jakoś tak ekstremalnie super dobre, ale jednak precyzyjne. Jednak zajmowało mu to odrobinę więcej czasu, ale było precyzyjne. Wygrywały takie aparaty jak na przykład te wszystkie systemy Sony, zaczynając w sumie tak naprawdę od Sony A siedem trzy, A siedem cztery, A jeden, A dziewięć, one znacznie szybciej ostrzyły, a już w tym modelu X dwa D dwa Ostrzenie jest na tyle szybkie, że tak naprawdę nie powstydziłoby się prędkości właśnie tych nowych, pełnych klatek od Sony. Chociaż okej, nie jest aż tak szybkie jak Sony, sprawdziłem, jednak, jednak ta różnica jest, niewielka, ale jest. Co nie zmienia faktu, że już się zbliżyło jedno do drugiego w taki sposób, że no nie patrząc na to, że to jest średni format, jednak po prostu przez to, że ma więcej tych megapikseli, że ma realnie większą matrycę do obsługi, teoretycznie powinien znacznie wolniej ostrzyć, a on wcale znacznie wolniej nie ostrzy. Jest po prostu minimalna jakaś tam różnica między jednym a drugim, ale jest absolutnie wystarczający, co jest istotne w takich sytuacjach życiowych po prostu, gdzie biegamy sobie z aparatem i po prostu szybko odpalamy aparat, robimy zdjęcie, chowamy aparat. Tutaj już się da to zrobić. Stał się to aparat, można powiedzieć, bardziej streetowy i sportowy <laughs> niż jego poprzednik. Mamy tutaj odchylany ekran trzy przecinek sześć cala, OLEDowy, co też jest super sprawą, bo jednak OLED daje nam to, że mamy bardzo, bardzo głębokie czernie. Jest odchylany w bardzo fajny sposób, bo jesteśmy w stanie go ustawić tak, że totalnie strzelamy z biodra. Ma bardzo, można powiedzieć, aż za bardzo trochę silne opory, jeśli chodzi o ustawianie go w odpowiednim kącie. Oczywiście to jest fajna sprawa, bo trzyma się bardzo stabilnie, ale trzeba użyć nieco więcej siły, niż by się mogło wydawać do przesunięcia tego monitora, także warto mieć to na uwadze. Ale jeśli chodzi o jakość samego monitora, to jest po prostu niesamowity. Jest jak taki high-endowy telefon komórkowy. Czernie są super czarne, jasne kolory są super jasne i co też jest bardzo, bardzo ważną rzeczą, ma do tysiąca czterystu nitów jasności, dzięki czemu nawet w super jasny słoneczny dzień, dosłownie przed chwilą robiłem zdjęcia, widać tutaj absolutnie idealnie wszystko, nie ma najmniejszego problemu, żeby zobaczyć informację. Tak samo jak w poprzedniku ma wbudowany dysk S S D jednoterabajtowy, także naprawdę jest to rzecz genialna, bo nie musimy wcale się martwić jakąkolwiek kartą, którą tutaj wkładamy, a jeśli chodzi o karty, to tak samo jak w poprzedniku, niestety to jest C F Express typ B, czyli najbardziej paskudnie droga karta, jaka w ogóle istnieje. Za niewielką ilość pamięci płacimy naprawdę grube pieniądze, także bardzo dobrze, że to tu jest, bo jednak sam z siebie aparat też nie kosztuje najmniej, ale tą pamięć już po prostu mamy z głowy. Jeśli chodzi o zapisy zdjęć, możemy zapisywać w tak zwanym H E I V, możemy zapisywać w J P G u, możemy, co też jest istotne, wcześniej tego nie było, zapisywać w H D R-ze. Na tyle to jest istotne, że jeśli mamy na przykład ekran monitora z obsługą H D R albo na przykład telefonu z H D R-em, to znacznie lepiej ta kolorystyka i rozpiętość tonalna sobie po prostu radzi na takich urządzeniach. Ale mamy też możliwość zapisu w szesnastobitowych rawach, więc jeśli chodzi o tą rozpiętość tonalną i to, jak postprodukcyjnie możemy pracować ze zdjęciem, to jest po prostu absolutnie światowa czołówka. Waży z baterią, ale bez obiektywu osiemset czterdzieści gram, także no nie jest też najlżejszą konstrukcją, ale jest naprawdę niewielki jak na to, co jest w stanie zrobić. Ja osobiście mam Fujifilma G F X pięćdziesiąt S dwa No i jest może odrobineczkę cięższy, ale zdecydowanie większy. Jeśli chodzi o średnie formaty cyfrowe, to jest to naprawdę kompaktowa konstrukcja. Jeśli chodzi o jeszcze takie dodatkowe cechy zewnętrzne, yy, mamy tutaj bardzo, bardzo wygodny joystick, który działa w czterech kierunkach i można też go kliknąć, co jest naprawdę bardzo fajną sprawą. Wszystkie guziki chodzą, też mam wrażenie, że z odrobinę większym oporem niż by się mogło wydawać, co im daje takie poczucie jakiejś stabilności. Jest to bardzo satysfakcjonujący rodzaj kliknięcia. I mamy też z przodu i z tyłu pokrętła, które też są klikalne, więc mamy po prostu znacznie więcej możliwości skustomizowania sobie po prostu jakichś guzików. Jeśli chodzi o panel, tak jak widzicie z tyłu jest super minimalistycznie, tak samo jak w poprzednim modelu. Jest tutaj trochę odświeżona ta sytuacja z rozmieszczeniem guzików, ale wszystko jest bardzo podobne. Jeśli mamy Hasselblada X dwa D, to w ogóle nie sprawi to nam najmniejszego problemu, żeby się przerzucić na nowy model, bo jednak tutaj jest dokładnie tak samo, tylko odrobinę lepiej. <laughs> Co też jest dosyć taką dziwną, fajną implementacją. Mamy inny rodzaj tego podgumowania. Gdzieś w jakiejś recenzji słyszałem o tym, że ktoś mówił, że jest to robione na wzór skóry słonia, <laughs> co jest dosyć ciekawym porównaniem, ale faktycznie coś w tym jest. Jeszcze nie widziałem nigdy takiego gumowania w żadnym innym aparacie. Jest bardzo oryginalne i jeśli chodzi o sam grip i w ogóle jak się trzyma ten aparat, no to Hasselblad jak Hasselblad, oprócz dziewięćset siedem, która była super dziwna, jest ergonomicznie naprawdę świetnie. Po prostu trzyma się jak jakiś taki odcisk dłoni, więc naprawdę bardzo, bardzo wygodna sprawa. W moim przypadku, jeśli chodzi o obiektyw, akurat dostałem X C D pięćdziesiąt pięć, czyli no, taki jeden z bardziej high-endowych, można powiedzieć, obiektywów do Hasselblada. I na nim wykonałem wszystkie zdjęcia testowe, jakie, jakie, jakie zrobiłem. Innego obiektywu niestety nie miałem. Razem z tym aparatem wyszedł obiektyw trzydzieści pięć sto, dwa osiem do cztery i pół bodajże, z tego co pamiętam. Ale niestety nie są one w ogóle nigdzie dostępne. Nie wiem, kiedy w ogóle będą dostępne, chociaż jestem strasznie ciekaw tego obiektywu, bo jednak tak jasny obiektyw pod średni format, który jest zoomem, to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa sprawa. No i teraz docelowo przejdźmy do zdjęć. Zdjęcia, jak to zdjęcia z Hasselblada, nie rozczarowują, <laughs> to na pewno. Są super nasycone. Detal jest po prostu jakiś absurdalny, możemy powiększać w nieskończoność zdjęcie i te zdjęcia są tak ekstremalnie super nasycone informacją, że po prostu czystą rozkoszą jest fotografowanie takim sprzętem. Czy to portret, czy to fotografia studyjna, czy fotografia powolna, czy też szybka już w tym przypadku. Jeśli na przykład mamy jakiś ruchomy obiekt, też nie ma najmniejszego problemu. Dzięki temu, że autofokus został naprawdę bardzo mocno rozwinięty w tym modelu, nie ma najmniejszego problemu, żeby po prostu złapać szybko przemieszczające się obiekty i nie martwić się tym, że nie złapiemy ostrości. I teraz tak naprawdę to nie jest do końca jako taka recenzja, tylko bardziej pierwsze wrażenia, bo jednak miałem na tyle mało czasu z tym aparatem, że jednak No nie jestem w stanie tak stuprocentowo z komfortem stwierdzić, że go przetestowałem, chociaż tych parę chwil i tak i tak naprawdę bardzo dużo mi dało. Ostatecznie, jeśli spytacie, czy warto kupić taki aparat, <laughs> jeśli was stać, <laughs> zdecydowanie warto. I jeśli chodzi tutaj o cenę, bo to też jest bardzo istotna rzecz. Poprzedni model X dwa D kosztował w momencie premiery około czterdziestu do czterdziestu dwóch tysięcy. Ten model z kolei w dniu premiery kosztował, kosztuje w tym momencie trzydzieści dwa tysiące, więc to jest dziesięć tysięcy mniej. Nie wiem, czy to jest kwestia ceł amerykańskich, czy czego, ale no jednak jest to znacznie, znacznie tańsza konstrukcja. Oszczędzamy dziesięć tysięcy złotych, to naprawdę jest mega, me-, mega duża różnica w cenie. I co też jest bardzo istotne, tutaj bym mocno zwrócił na to uwagę, że jeśli ten model wyszedł i jest tańszy, to na rynku wtórnym zaczną się pojawiać modele starszych Hasselbladów X dwa D w jeszcze niższej cenie. Także jeśli zawsze marzyliście o Hasselbladzie X dwa D, e, to wydaje mi się, że w tym momencie jest najlepszy czas, żeby w ogóle się zastanowić nad tym, bo jednak no, cena schodząca do, nie wiem, okolic dwudziestu tysięcy, czy nawet poniżej jest naprawdę super atrakcyjną ceną, jeśli chodzi o tej klasy aparat. Tak naprawdę aparat, który moim osobistym zdaniem jest najlepszym aparatem, jaki w ogóle istnieje pod względem fotografii. Oczywiście tutaj nie ma możliwości filmowania, ale pod względem fotograficznym nie ma nic lepszego. Możecie mnie poprawić w komentarzach, <laughs> mogę się mylić, ale jednak moim zdaniem fotograficznie jest to po prostu Stradivarius. <laughs> Jeszcze na pewno zrobię kolejny odcinek, kiedy będzie możliwość, żeby dostać go na odrobinkę dłużej, żeby tak na serio, serio go przetestować, ale jak na dziś to tyle. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie w ogóle o tej konstrukcji, czy jest sens iść w takie pieniądze i takie aparaty, czy lepiej kupić pełną klatkę, która jest po prostu może szybsza, może dla wielu osób lepsza. Co o tym sądzicie? I pamiętajcie, lubić, wspierać, komentować, jest to naprawdę dla mnie bardzo, bardzo istotne. I z całego serca dziękuję, że grono moich subskrybentów cały czas rośnie i że staje się nas coraz więcej. Tym lepiej mi się pracuje, tym lepiej robi mi się filmy, wiedząc, że jednak jest jakiś odzew, że jednak mnie oglądacie i chcecie tego typu kontentu. Dzięki jeszcze raz. Ode mnie to tyle na dziś. Do zobaczenia w następnym odcinku.